Czym straszą, a raczej czym powinny straszyć growe horrory? Przez ostatnie dwie dekady mogliśmy obserwować różne podejścia do tego zagadnienia. Od subtelnego, wpływającego na wyobraźnię, oplatającego gęstym klimatem Silent Hilla, po popularne ostatnimi czasy, zwłaszcza u pozbawionych talentu i wyobraźni twórców indie, głośne jumpscary a la FNAF. Nie trzeba się wiele zastanawiać, by stwierdzić, które podejście jest bardziej skuteczne i ambitne, zwłaszcza zważając na to, że w pewnym wieku albo po prostu pewien rodzaj osób przestaje się bać wirtualnych straszydeł. Bajer polega na tym, że nawet wówczas, gdy ja czy ty, drogi widzu, przestaniemy się bać, to pierwsze podejście wcale nie przestaje działać. Silent Hill wciąż pobudza wyobraźnię, Fatal Frame wciąż buduje napięcie, a nawet Resident Evil po dziś dzień wywoła ten unikalny, pozytywny stres u osoby, która nie znając go, postanowi spędzić z nim wieczorek lub dwa. Najlepsze jest to, że takie podejście do psychologicznego oddziaływania na odbiorcę nie wymaga, by gra dobrze wyglądała, gdyż takie tytuły nie straszą nas samymi potworami, ale świadomością tego, że takowe mogą się czaić za rogiem. Tego, że gdy już za niego wyskoczą, to staniemy przed koniecznością błyskawicznej decyzji odnośnie ucieczki lub walki. Temu też horrory są domyślnym gatunkiem wielu twórców indie, którzy brak budżetu na superwizualia mogą nadrobić swym talentem. Problem w tym, że większość z nich jest i tego pozbawiona, przez co platformy dystrybucji elektronicznej takie jak Steam od lat zalewane są najzwyczajniejszą kupą gówna. Dziesiątkami tytułów próbujących być kolejną amnezją, których twórcy nie rozumieją, na czym polega odpowiedni build-up, zanudzając graczy powolnym i monotonnym łażeniem przez godzinę, po której wyskakuje na nich ciasteczkowy potwór z głośnym okrzykiem typu uga buga. No i oczywiście te wszystkie FNAFy i im podobne, które po prostu straszą dzieci głośnymi odgłosami. Ale właśnie większość nie znaczy wszyscy. Uwierzycie, jeśli powiem wam, że większość mych ulubionych horrorów ostatnich lat to niskobudżetowe gry 2D? Od Corpse Party przez Yomawari po w końcu Darkwood. Darkwood zawiera w sobie wszystko to, co dobry horror zawierać powinien. Ciekawy, tajemniczy i działający na wyobraźnię świat, wywołujące przyjemny stresik ucieczki, ograniczone zasoby, możliwość walki z większością przeciwników, która jednak wpłynie na wspomniane dopiero co zasoby, no i fantastyczne audio. Ciężko mi wręcz powstrzymać zachwyt przed tym ostatnim. Ale po kolei.
Akcja gry rozgrywa się w latach 80. w tajemniczym lesie gdzieś na terenie Polski. Ów las nieustannie się rozrasta, pochłaniając kolejne domostwa i ich mieszkańców. Do tego regeneruje się prędzej, niż ktokolwiek jest w stanie go ściąć. Istoty znajdujące się na jego terenie nie są w stanie go opuścić, a z czasem ulegają przeróżnym mutacjom. Z początku rząd wysyłał żołnierzy i naukowców na jego teren w celu zbadania tajemniczej anomalii. Ci mogli opuścić las przygotowanymi wcześniej tunelami. Z czasem takich wypraw zaprzestano. W ten sposób minęło kilka lat, aż tu nagle przyjdzie nam pokierować tajemniczym mężczyzną, a naszym jedynym celem jest ucieczka. Niestety, na samym początku tracimy klucz do jednego z tuneli prowadzących ku wolności. I tak oto zaczyna się nasza walka o przetrwanie. Gromadzenie zasobów, zbieranie jedzenia, polowanie, odpieranie ataków dzikiej zwierzyny, tudzież innych, znacznie bardziej niebezpiecznych istot, wytwarzanie nowego ekwipunku od pochodni przez wszelakie ulepszenia, nowe bronie, czy ogólnie wszystkiego, co zwiększy nasze szanse na przetrwanie. A to wszystko pod nieustającą presją czasu, bowiem jak tylko słońce schowa się za horyzontem, z ciemności ruszą w naszym kierunku monstra, z którymi nie sposób walczyć. Temu też, jeśli chcemy przetrwać każdą kolejną noc, musimy przygotować się na nią w odpowiednio zabezpieczonej kryjówce. Zabicie okien deskami, zablokowanie drzwi wejściowych czymś ciężkim, przetarganie wielkiej szafy, tak by blokowała wyłom w ścianie, a przede wszystkim włączenie agregatu, co by to nam światła nie pogasły, bowiem te jako jedyne trzymać będą z dala istoty paranormalne. Moi stali widzowie wiedzą, że na gry opierającej się o zbieranie zasobów, jedzenia i crafting reaguję jak przeciętny człowiek na wdepnięcie w wyjątkowo śmierdzące gówno. Całe szczęście brak tutaj znienawidzonych przeze mnie pasków reprezentujących poziom najedzenia, napojenia i snu. Żywność i owszem, będzie nam potrzebna, ale do zdobywania nowych umiejętności. Z kolei podoba mi się nawet podejmowanie decyzji, chociażby co do ograniczonych zasobów paliwa. Te bowiem nie tylko musimy przeznaczyć na zasilanie nocnego oświetlenia, ale i na piłę tarczową, by przerobić zebrane drewno na użyteczne deski, czy w końcu do wytwarzania broni czy latarni. Całe szczęście, nie wszystkie napotkane w lesie istoty będą chciały nas zjeść. Tajemniczy kupiec czy człowiek wilk chętnie wymienią się zapasami, których nie jesteśmy w stanie na daną chwilę znaleźć. Graficznie Darkwood prezentuje się przyzwoicie. Wszystko jest wystarczająco szczegółowe, a animacje bardzo płynne, co jest najczęściej tym, przy czym zdarza mi się zgrzytać zębami podczas ogrywania kolejnego indyka. Nie w tym przypadku. Jednak to audio zasługuje na medal. Nieustanny szum wiatru poruszający trawą i drzewami, mieszające się z nim ambienty i odległe zawodzenie istot, których wolelibyśmy nie spotkać na swojej drodze. A podczas przeszukiwania kolejnej osady echa jej mieszkańców. Ale to dopiero próba przetrwania kolejnej nocy przyprawi nas o gęsią skórkę. Odgłosy skrzypienia desek uginających się pod krokami kogoś w ciemności, stukanie do drzwi i okien, potępieńcze zawodzenie kogoś po drugiej stronie. Po prostu miazga.
Tyle zachwalając niniejszą grę, muszę jednak przyznać, że jej nie ukończyłem i nigdy nie zamierzam. Mój wstręt do gier polegających na gromadzeniu zasobów i craftingu wziął górę w chwili, gdy w celu dalszej eksploracji musiałem przenieść wszystko, co zebrałem, z poprzedniej do nowej kryjówki. Okej, przyznam, że fajnymi były z początku te nerwowe wyprawy w celu pozyskiwania zasobów i zrzucanie ich do naszej bezpiecznej kryjówki, a z każdym kolejnym razem poszerzanie obszaru poszukiwań przy nerwowym spoglądaniu na zegarek w celu upewnienia się, czy zdążymy wrócić przed zmrokiem. Niejednokrotnie dobiegając do generatora z depczącymi nam po piętach monstrami. To faktycznie budowało klimat i nastrój grozy. Ale gdy nagle okazało się, że mam biegać od kryjówki do kryjówki, przenosząc wszystko z jednej do drugiej, a ponadto ulepszenia warsztatu nie są przenoszone do tej nowej, to uprzejmie podziękowałem i grę tą wyłączyłem. Ja z miłą chęcią bym ją ukończył, bowiem jest to jeden z tych nielicznych tytułów, w których to całe zbieractwo służy za mechanikę budującą napięcie, a nie za zapychacz czasu. Ale właśnie, gdy dotarło do mnie, że będę musiał jeszcze wiele razy spędzić długie minuty, a w grze dni, na niczym innym jak tylko przenoszeniu tego wszystkiego ze skrzyni do skrzyni, a i będę później musiał wracać do poprzednich kryjówek, by wykraftować co lepsze przedmioty, ponownie dźwigając wymagane zasoby, to zainteresowanie owym tytułem błyskawicznie mnie opuściło. Nadal uważam, że jest to świetny horror. Przykład na to, jak powinien budować napięcie produkt indie. Ale najzwyczajniej nie jest to gra dla mnie. Ja się z tym pogodziłem i liczę na zrozumienie. Jeśli tobie nie przeszkadzają te mechaniki, to tylko zazdroszczę, gdyż czekają na ciebie godziny przy grze, która wie, na czym polega tworzenie mrocznego klimatu i budowanie napięcia. Tak jak wiele osób szydzi z mojego zamiłowania do JRPG i nie rozumie, jak można spędzać czas przy tego typu grach, tak ja nie szydzę, ale nie rozumiem fenomenu gier zbierackich. A w przypadku Darkwood najzwyczajniej zazdroszczę cierpliwości, gdyż jest to gra, przy której naprawdę chciałbym się bawić do końca.